Dzień dobry, dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Jak wiecie, lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, tak jak obiecaliśmy, ponieważ towarzyszy mi również mój kuzyn Magneto, ten to dopiero daje w gazik, że pokażemy wam, jak kurczaki, te najstarsze, tudzież największe, wędrują z kurnika dla młodzieży do kurnika dla kur dorosłych. Być może nie będzie to taka prosta sprawa. Robi się już pomału, się robi już ciemno. Yy, będę musiał wybrać spośród, spośród nich te kurki, które, które chciałbym, aby trafiły do kurnika dla kur dorosłych. Więc będą to między innymi te kury ciężkie, na które ja mówię orpingtony, ale to się jeszcze okaże, oraz kury z mojej pierwszej inkubacji. Aby odbyło się to w miarę w spokoju, najlepiej jest kury przekładać do drugiego kurnika w nocy, tak aby nie zostały podziobane, tudzież zmaltretowane przez kury dorosłe. A więc do kurnika dla kur dorosłych trafiły wszystkie orpingtony. Trafiły trzy, cztery, przepraszam. Takie, ja na nie mówię zielononóżki oraz te czubatki. Ale tutaj Rosa nie jest, jak widać, zadowolona. Tutaj jednak nie obejdzie się bez ustalenia hierarchii i pokazania maluchom, kto tutaj rządzi. No mam nadzieję, że noc minie w miarę spokojnie. Postaram się, yy, postaram się wstać w miarę wcześnie, aby wypuścić je na wybieg. A w tej chwili yy, pomału zamykam kurniki. I co? Widzimy się jutro. Dzień dobry, dzień dobry. Jest ranek dnia następnego. Bażant i Kochinek idą na swój wybieg. O, tutaj, proszę bardzo. A Kaziu z niecierpliwością idę do kurnika niebieskiego. Tutaj oczywiście wylatuje młodzież.
Ale to, co najbardziej mnie interesuje, to jak tam sytuacja w kurniku dorosłym. Dlatego, że wczoraj zostało wpuszczone tutaj małe statko kurczaków. No i dzisiaj zacznie się tutaj ustalanie hierarchii. Wychodzą. Czyżby kogoś brakowało? Czy nikt tutaj nie został? Wygląda na to, że wszyscy znajdują się na wybiegu. Poobserwujmy, popatrzmy, czy tutaj dojdzie do jakichś gorszych scen, czy tutaj dojdzie do rękoczynów. Jak na razie, jak na razie jest w miarę spokojnie. Oni się, one, one się znają przecież z widzenia. Znają się przecież z zapłotu. Tak, ale ktoś podszedł do paśnika nie w tej kolejności, w której miał podejść. Nie wiem, o co chodziło.
Tutaj obserwujemy taką sytuację, że ta młoda kurka chodzi, chodzi wzdłuż ogrodzenia i próbuje przedostać się do swoich dawnych kompanów. Próbuje przejść na swój dawny wybieg. Będzie musiała pogodzić się z tym, że, że to już jest jej wybieg. Takie życie. W tamtym kurniku też pomału robi się ciasno, a w związku z tym robi się również gorąco. Muszą się przyzwyczaić do tego, że od dzisiaj mieszkają tutaj, a tutaj panują zupełnie, zupełnie nowe zasady. Tak więc jeszcze przez chwilkę poobserwuję, co tutaj się będzie działo, z nadzieją, że, że jednak wszystko będzie ok i, i, i że one dojdą do porozumienia bez, bez rozlewu krwi. Miał tutaj dzisiaj, miał tutaj dzisiaj dołączyć do mnie Magneto, ale jak widać zaspał, ponieważ umawialiśmy się na piątą czterdzieści pięć.
Ale po wczorajszym maratonie niech chłop odpoczywa. W końcu jest na urlopie. Nie to co ja. Codzienne obowiązki jednak wzywają. Pomału będę kończył ten odcineczek. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.